Nagrywa się. Siema, siema, siema. Jesteśmy z Michalem siedem. I...
Siemanko!
I znowu mi się zacina. No o co chodzi, ludzie?
<laughs> Jak coś ludzie, zawsze mu się zacina w Brawl Stars i ten.
Napisz... Jak, jak nagrywam, jak nagrywam. A przed chwilą graliśmy, to nic nie było.
I nawet jak graliśmy przed chwilą w Brawl Stars, to y, Witko, y, to, to e, jak ty się to nazywałeś?
Dobra, nieważne.
Ma, Maj, Maj, Majrekowi się nie zawieszało w Brawl Stars.
Gramy. A no właśnie, z tej strony Majrek, ciągle zapominam. Yy, ten. I przed... W poprzednim filmie, yy, znaczy w tym intro, wbijajcie na intro, zobaczcie i napiszcie, i napiszcie, i napiszcie, ci, czy wam się podoba te intro.
No i zostawiajcie łapeczkę w górę, bo, bo ten, bo jak I powiedzcie, czy jestem prosem.
No, możecie napisać, chociaż wątpię, żebyście coś nam...
Michał jest prosem. O, o kurde, nie, nie, nie. O dobra, leczonko. O, dziękuję, że leczonko to powiedzieć.
Zabita już jedna drużyna i wbijcie... Z, tak, ja bym chciał, żebyście wybi- wbili rekord, bo pod...
A i wbijajcie na intro i na mój kanał. Zostawiajcie suba z dzwoneczkiem.
No właśnie, wbijajcie...
Bo, bo mi, ja też mam swój, ja mam ten swój kanał.
Wbijaj...
Tylko że na razie nie mam żadnych filmów.
On nie ma żadnych filmów, to potem jak nagra jakiś film, to najwyżej powiem wam, jak się nazywa. Ale e, właśnie e, jestem w szoku, bo aż trzynaście wyświetleń pod pierwszym filmem. I, i, i to jakoś wam się spodobało. Chociaż i zostawiajcie łapkę, bo u mnie nawet nie, nie, nie trzeba...
Kurde, zabiłem Jessie, no.
U mnie nawet nie trzeba się logować. U mnie się nawet nie trzeba logować, więc nie musicie się logować, jak chcecie mi dać łapkę. Może, trzeba tylko nacisnąć łapkę, po prostu. Łatwe jest.
No po prostu łapkę w górę, tak jak na, na jakiś inny yy, yy, tych.
O kurde! Uciekaj!
Ale ty
Po co? Dobra, jesteśmy trzeci.
plus dwa pucharki. I jak coś ludzie, to ja dzisiaj wbijam piętnastą rangę na koncie. I właśnie widzicie, ile mam już, właśnie widzicie, ile mam już tego, yy, jak to no, pucharków na nim. Więc yy, yy, do, jak coś, to zostawcie pod tym filmem, ile, zosta- ile, ile mają zostawić łapę w górę?
Nie wiem, wbijcie... Wy, może wyświetlenia.
Albo nie, Yy, tak około dwudziestu łapek w górę albo dwadzieścia pięć, nie wiem, no.
No dobra, no to y, właśnie poczekajcie. Michał, ja już muszę kończyć. Y, To pod poprzednim trzynaście wyświetleń, pod intro trochę słabiej i napiszcie pod intro, czy wam się podoba takie. I to będę takie stawiał. Albo po prostu nawet nie musicie, może bez intra będę nagrywał. To te, też możecie właśnie ten, właśnie zrobić to i napiszcie, co mam jeszcze grać innego. Może następny film będzie z Akinatora, bo y, a ba, bardzo y, mi,
No, taki Natora możemy nagrać film.
mi się fa- mi się fajnie y, y, gra nawet tym w Brawl Stars.
Albo na przykład, nie wiem, jakiś, yy, no, z Akinatora.
I, i, I łapka u mnie nie trzeba się logować, więc możecie po prostu kliknąć. Dla mnie sprawia przyjemność. A jak macie y, na przykład y, pod tamtym filmem trzynaście wyświetleń, a było tylko dwie łapki w górę, z czego ja dałem i Michał. Więc postarajcie się łapki, by, będzie fajnie. Patrzcie, jak skoczę, jak, jak będziecie łapki zostawiać. Huu.
Ja, widzicie, jak ma pierwszą kwotę na piętnastej randze.
I właśnie, i właśnie, i będę tańczył tak, więc y, zostawiajcie łapki, bo nie trzeba się logować. Jestem y, intro, tylko jedno, wyś- dwa wyświetlenia, a tamto trzynaście wyświetleń w moim pierwszym filmie. To dzięki wam. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!